Mieszkam tutaj w Polsce prawie 9 lat i jedna z moich ulubionych rzeczy tutaj jest Wigilia. Bo polska Wigilia to majstersztyk. Bo to nie jest po prostu kolacja, to nie jest po prostu jakiś dzień. To jest tradycja, wiele rytuałów, wiele zapachów, wiele smaków. I w Brazylii święta to często trochę chaos, hałas, plastikowe Mikołaje, upały. Nie mamy tak wiele rytuałów jak tutaj. Bo tutaj jest zimno, tak, ale wy Polacy tworzycie jeden niesamowity mikroklimat. Tej zapach grzybów, barszczu, kompot z suszu, kolendy, to jest magia. I naprawdę doceniam to. To moment, kiedy polska dusza, zwykle zamknięta i zwykle trochę ostrożna, nagle otwiera drzwi. Przynajmniej teoretycznie. Bo ma jeden moment, który potrafi zamienić to wszystko w ruinę w ciągu 5 sekund. Ale wrócimy do innych rzeczy, bo to trochę dziwne wyjaśniać to. Wrócimy do opłatek. Dla mnie to jest jedna z najpiękniejszych tradycji na świecie i jednocześnie jedna z najtrudniejszych. Ja patrzę na was, Polacy, i widzę, że ma trochę stres. Dlaczego? Bo tutaj kultura jest trochę na co dzień trzyma dystans jeden do drugi. I nagle, kiedy podzieliliśmy opłatek, nagle Polacy musicie być blisko. I to jest piękne. Wybaczajcie sobie, życzycie zdrowie. To jest moment, że ma dużo potencjał, żeby oczyścić powietrze na cały rok. To jest trochę tak jak reset. I to jest moje pytanie. Więc dlaczego 10 minut później, kiedy barszcz wjeżdża na stół, ten sam człowiek, któremu życzyłeś wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, i staje się twój wrogiem numer jeden na głupotę. Polityka. W Polsce macie 12 potraw, symbolika, tradycja, historia piękna, ale w wielu polskich domach jest też ta pechowa, 13. potrawa, polityka. Zauważyliście ten moment, jak ktoś rzuci jedno hasło, jedno nazwisko i nagle cała ta magia znika. Zapachy pierogu przestaje mieć znaczenia, zaczyna się tej wojna pozycyjna. Zamiast śpiewać kolędę, co jest genialne, bo ja nie umiem śpiewać dużo kolędę, znam tylko dwie, ale bardzo mi się podoba. Ale przestajcie śpiewać kolędy, zaczynajcie recytować nagłówki z gazety. Jeden cytuje jeden kanał telewizyjny, drugi cytuje drugi kanał telewizyjny. Siedzicie przy najpiękniejszym stole w roku i walczycie się w błocie. I zastanówmy się nad tym na chłodno. O co wy się tak naprawdę kłócicie? O polityków. I kim jest polityk? To w gruncie rzeczy to jest urzędnik. To jest prosto poborca podatkowy w drugim garniturze.
Czy on wie, czy tej politycy wiedzą, że ty teraz krzyczysz na swojego wujka w jego imieniu? Nie. Czy on przyjdzie pomagać ciebie, jak będziesz chory? Nie. Traktujecie tej politycy jak proroków albo członków rodziny, a to są tylko administratorzy urzędników, poborców podatków. I pomyślcie o tym absurdzie. Gdyby skaka na gardeł i niszczy relacje ze własnej krwi, oni siedzą przy suto zastawionym stołem, opłacony z waszych podatków. Oni nawet nie wiedzą, że istniejecie. Dla nich jesteście tylko dojna krowa. Tylko ktoś, że oni mogą ściągnąć kasę. Czy warto niszczyć święta dla kogoś, kto widzi w tobie tylko bankomat? Dlaczego bronicie ich tak zaciekle, że jesteście gotowi zepsuć Wigilię? Ryzykujecie relację z kimś, ktoś was kocha, dla kogoś, kto widzi we was tylko słupek w sondażu. To jest bardzo kiepski interes, w moim zdaniem. Bo Wigilia ma jeszcze jedna tradycja. Puste nakrycie dla niespodziewanego gościa. Ale spojrzyjcie na to inaczej. Za 20 lat wiele w tej krzeseł będą puste, na stale. Taka jest kolej rzeczy, takie jest nasze życie. Ludzie odchodzą. I teraz pytanie. Jak wspomnienie chcecie mieć z tej wieczoru, z tej wigilijnej wieczoru? Czy chcecie pamiętać ciepłą rozmowę, śmiech, albo to, jak babcia opowiadała historię ze młodości? Albo czy chcecie pamiętać, jak wujkę albo ciocia rzucił serwetkę, albo nie zgodziliście się w kwestia partia polityczna. Politycy przemienią, zmienia się partie, zmienia się rządy, ale tego straconego wieczoru nikt wam nie odda. W moim domu mamy prostą zasadę. Nie porozmawiamy o polityce w stolu wigilijnym, nie porozmawiamy o polityce we Wielkanoc. Może to brzmi surowo, ale uważam, że o polityce przy stole rozmawiają ludzie, którzy nie mają nic ciekawego do powiedzenia. To jest, wybaczycie mojej szczerości, ale cecha niskiej kultury i braku innych tematów. Mielenie w kółko tych samych narzekań jest łatwe, wymaga zero wysiłku intelektualnego. To polityka to jest jak fast food rozmowy, bo to jest łatwa rozrywka w końcu dnia. To jest tania dystrakcja dla mas. Będziemy szczerzy. Jaka jest różnica między ekscytowaniem się albo walka o twój ulubionego uczestnikiem Warsaw Shore albo Wielkiego Brata i walka nad twoim ulubionym kandydatem na premiera albo na poseł albo na prezydenta? Żadna. To ten sam poziom show, tylko kostiumy są droższe. I świat jest ogromny. Historia ludzkości jest długa. A my sprowadzamy rozmowę do tego, co powiedział jeden pan wieczorem w telewizji. Naprawdę, na to marnujemy ten święty czas. Ucieczka w politykę to często ucieczka przed bliskością.
Łatwiej się kłócić o premiera niż zapytać kuzyna, co u siebie słychać tak naprawdę. I wyobrazicie sobie inne Wigilia. Zamiast pytać, na kogo głosowałeś, zapytajcie wujka. Wujku, jak szkoła filozoficzna jest ci bliższa? Stoicyzm czy może platonizm? Albo Arystoteles? Albo zapytajcie ciocia. Ciociu, co sądzisz o walce gotyku i barokiem w architekturze sakralnej w Europie? To może brzmi absurdalnie, ale czy to jest bardziej absurdalne niż kłótnia o partie polityczne? Porozmawiać o książkach, jak twoje najulubione książki przeczytałeś tej roku. O muzyce, jak jest twój ulubiony kompozytor. Macie tak bogatą kulturę, macie tylu geniuszy w historii. Więc dlaczego przy stole króluje ten jeden nieulubiony gość? Polityka. Więc mam do was prośbę. Prośba jak obcokrajowcy, ale też jak ktoś, że kocha ten kraj. W tej święta zostawicie brudna politykę na drzwiami, za drzwiami, razem ze błotem z butów. Nie wynoście tego na Białoruś. Skupicie się na tym, co macie na talerzu i kogo macie obok. Podzielcie się opłatkiem, a potem podzielcie się dobra historia. Wesołych świąt.